Dzień dobry, Zbyszek Bartosik, Przyroda w obiektywie. Dziś w pięknej zimowej aurze. Jest to okazja do sfotografowania ptaków drapieżnych. W tym celu spotkam się z moim kolegą Markiem, który jest specjalistą w tej dziedzinie. Cześć Marku.
A witaj, cześć Zbyszku.
Nie jest dzisiaj łatwo, co?
No jest zimno, jest zimno, ale my to, my to bardzo lubimy.
<laughs> Nie ma chyba pogody, w której fotograf nie, fotograf, nie fotografuje.
Jeśli tylko zwierzyna dopisuje, to się po prostu idzie.
Jak możemy wykorzystać tą aurę zimową?
No, to czy wiesz, jak to jest zimą, to generalnie staramy się, że tak powiem, siedzieć w naszych, nazwijmy to, budach, no i, i fotografować ptaki drapieżne, żeby po prostu mieć jakieś fajne, ciekawe ujęcia.
A dlaczego właśnie zimą, a nie inną porą roku?
No bo zwierzęta mają co jeść normalnie latem, więc nazwijmy to latem po prostu, w okresie, kiedy mogą rzeczywiście tego pokarmu mieć pod dostatkiem, więc one zimą go potrzebują, a my im go tam troszeczkę czasami dostarczamy, no i dzięki temu możemy fotografować. To nie jest tak, że przyjdziemy sobie i będziemy mieli zaraz następnego dnia ptaka, po prostu no, wy-, wymaga to jakby podkładania jedzenia. Ptak się musi dowiedzieć o miejscu, musi go, że tak powiem, poznać, musi dowiedzieć się, czy jest bezpieczne i, i po kilku dniach nabiera do nas zaufania, no i rzeczywiście pojawia się w kadrze. Robimy to zazwyczaj na padlinie jakiejś, którą gdzieś znajdziemy w lesie, to nie jest jakby jakieś, jakieś jedzenie, które by pochodziło z jakichś źródeł zatrute czy coś takiego, po prostu gdzieś o tym nie wiemy. Generalnie zwierzęta, które znajdowane są w lesie martwe, no i jeżeli są, no to podkładamy.
Rozumiem, że prowadzisz nas w miejsce, które razem zbudowaliśmy.
Najgorsze będą te korzenie, nie?
No już teraz na pewno lepiej.
Nie, dobrze. Co? Dobrze jest.
Raz po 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 maku. No jest do góry. No to dajemy na jedną stronę.
To dajmy twoją, a tu zrobimy z tej drugiego kawałka. No to jest tylnia ściana. To miejsce razem budowaliśmy. Troszeczkę je udoskonaliłem, bo praktyka, że tak powiem, wyciągnęła pewne szczegóły, które były, że tak powiem, w pierwotnej wersji nie, niezbyt udane.
O,
No ale teraz myślę, że nam się to fajnie uda. Będziemy mogli świetnie podglądać zwierzęta właśnie z tej czatowni.
no to chodźmy.
Dobrze.
Jesteśmy już, widzę, na miejscu przy naszym, przy naszej czatowni, ale zanim tam się udamy, muszę ci powiedzieć, że zainspirowałeś mnie, budując tą czatownię.
W końcu.
Ja szukałem rozwiązań dla, na swoje potrzeby i chciałbym ci coś pokazać.
Proszę bardzo.
To jest moja wersja wiosna, a w zasadzie jesień, a tak sobie radzę zimą, babcinym prześcieradłem.
Słusznie. Pomogę ci może, co?
Haha, pomóż, pomóż.
Chodź, bo to będzie łatwiej. Ale rzeczywiście jest to metoda fajna. Super.
Jak ci się to podoba?
No piękne. <laughs> Bardzo mi się podoba. No oczywiście to ma swoje wady i zalety, nie? Wadą jest to, że, że ona nie jest taka stabilna, jak, jak jednak czatownia, którą żeśmy budowali. Zresztą pamiętasz, ile wysiłków to włożyłeś, a ona jednak stoi i, i nie ma tam, że wiatr ją przewróci, cokolwiek by się wydarzyło.
Mhm.
Chociaż tam też można pospinać. Dołożyłbym tu trochę jakichś gałęzi do tego oczywiście. Śniegiem by to przysypał, żeby to wtopić w ten krajobraz, który nam tutaj niestety, jakbyśmy tego nie mieli, by to nam strasznie nam wyło, nie?
Żeby się wtopić bardziej, nie?
Czyli ważne jest, żeby to naprawdę dobrze zamaskować, zrobić to dobrze i nie żałować, że się przyszło rano o którejś godzinie i po prostu yy, stracić kadry, nie? Czyli tutaj nad tym trzeba naprawdę popracować.
Ta kupka krzaków to jest właśnie rezydencja fotografa Marka, do której zaraz się udamy. A tym, którzy chcieliby spłodzić podobne dzieło, Marku, dorać, na co powinni zwrócić uwagę.
No wie, wiecie co, no generalnie zwróćcie uwagę, że to wszystko jest zbudowane w zasadzie z materiału, który jest na miejscu, czyli ta nawłoć, gałęzie, to wszystko jest materiał, który został przyniesiony zza tej czatowni, tak więc nie będzie się to na pewno wyróżniało z tego cypla, którego tu widzimy.
To już jest efekt końcowy. Przysypał go śnieg i tego rzeczywiście praktycznie nie widać, ale e, od czego trzeba zacząć?
No na pewno od, od konstrukcji nośnej, czyli jakieś tam belki poukładać sobie, wymyślić sobie wielkość tej czatowni, żeby się dobrze czuć w niej, żeby nie było tak, że siedzimy w małym pomieszczeniu, tylko tak, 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 żeby to miało po prostu od, odpowiedni rozmiar.
Konstrukcja? Pozbijać? Za ciasnej? Ale co tam przygotowałeś?
Jakieś znajdę padlinę gdzieś w lesie, gdzieś coś tam, jakieś zwierzątko padło.
To podpucha.
To podrzucam.
Podpucha, ale widzę, przygotowałeś sobie kilka pieńków.
Przygotowałem kilka badyli, na których no, ptaki sobie lądują. Mogę przewidzieć wtedy tor lotu, startują z tych pieńków, więc kadry trzeba sobie wyobrazić i trzeba sobie przygotować po prostu miejsce, że tak powiem, arenę, arenę, na której będziemy fotografować nasze piękne obiekty.
Czyli dajesz tam kilka gałęzi, one siadają, już masz pewną ekspozycję przy, poprzez horyzont, poprzez perspektywę ziemi.
Tak, tak, tak.
Czyli można już się tym bawić.
Ustawiam odpowiednią twardlinę, żeby ustalić tor lotu, żeby go przewidzieć, żeby ptak startując wiedział mniej więcej, jakiej linii będzie się przemieszczał, co, by, co jest bardzo ważne przy jak my, pracy autofokusa. Niektóry jak ma linię, to ładnie prowadzi, więc to są szczegóły, które warto jakby przemyśleć podczas fotografowania.
Czyli tutaj odległość trzydzieści metrów, to jest miejsce, gdzie czekamy na ptaki.
Tak. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, jakim sprzętem. Ja tak mówię zawsze, ten sprzęt nie jest taki super ważny. Ważne, żeby się dobrze zamaskować i to jakby ma duże znaczenie. Natomiast jeżeli mamy krótsze ogniskowe, przenosimy sobie troszeczkę plan bliżej i można sobie poradzić. Nie trzeba mieć nie, od razu sześćset milimetrów jakiś sprzęt, który naprawdę jest drogi, tylko można naprawdę amatorskim, fajnym.
Mówimy o obiektywie, tak?
Tak.
Czyli jak, jak ma się taki standardowy, nie wiem, nie wiem, siedemdziesiąt, dwieście,
Pewnie. siedemdziesiąt trzysta można sobie poradzić bez żadnego problemu. To są nie są straszne koszty i jakby amatorskim sprzętem już się świetnie przy tym bawić.
czyli dobrze się chowamy, aparat jaki po prostu mamy.
Dokładnie.
Jeśli mamy słabsze, to staramy się zachowywać bardziej cicho i czekać, aż zwierzyna bliżej podejdzie.
Dokładnie. No i świetnie się maskujemy, to jest najważniejsze. No i co jest najważniejsze w tym, po prostu trzeba mieć cierpliwości i chęci do, do pracy, że tak powiem, bo to jest najważniejsze. Ale znając wszystkich fotografów przyrody, to pałają do przyrody, więc myślę, że to nie jest problem. Mogą siedzieć minus dwadzieścia na mrozie, jest okej.
To mam nadzieję, że mnie zaprosisz do środka, trochę popracujemy.
Oczywiście, jak najbardziej. Zapraszam.
Jako gospodarz tego miejsca proszę prowadź.
Pokażemy. To zapraszam.
<laughs> Wytrę buciki.
Nie trzeba.
<laughs> I do rezydencji. Uuu!
Jak w domu. Jakie patenty. Dobra. Okej.
Ja się ostatnio cieszyłem, że mam bardzo porządny obiektyw pięćset milimetrów. Zobaczcie na to. To jest przerażające.
A tam przerażające.
Mała próbka. <laughs> No ale jak ktoś pracuje, to...
Jak już po, słuchajcie, jak już, jak już powiedziałem wcześniej, to ma znaczenie, no może rzeczywiście niektóre kadry są fajne, można bliżej ten, ale no, tak jak powiedziałem, nie, nie sprzęt jest taki istotny, tylko sam, sam fotograf.
Myślę, że bardzo ważną sprawą jest statyw,
Statyw jest bardzo ważny. To bez statywu taką ogniskową byśmy w zasadzie, można powiedzieć, nie popracowali w ogóle.
bo każde drobne poruszenie powoduje,
Tak, to jest przy tej ogniskowej, to jest ogniskowa sześćset milimetrów przy pełnej klatce, czyli, czyli generalnie każde drgnięcie i tak dalej. Najlepiej z wężyka po prostu startować, zdjęcia robić, wtedy nie mamy, pomijamy efekt ruszania ręką, nie? Więc to jest bardzo ważne w fotografii. Tak więc aparat, statyw zamontowany.
wpływa to na ostrość zdjęcia, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie. No i przede wszystkim...
Każde zdjęcie jest wtedy poruszone. Jeśli nie ma statywu, praktycznie nie ma co.
Tak, ale przede wszystkim chodzi też o to, my tu będziemy siedzieć osiem godzin, nie chcę cię martwić, czasami nawet więcej, bo jak rano wyjdziemy, tak wyjdziemy o zmroku praktycznie można powiedzieć, więc yy, trzymaj sobie dwanaście godzin aparat w ręce, no to też jest istotna rzecz, nie? Istotną rzeczą jest to, że siedzisz sobie na krzesełku wygodnie, nie, nie, krew ci płynie normalnie w nogach, nie tak jak ja kucam teraz na razie, nie?
No tak, rzeczywiście jest tu
Tak więc komfort pracy to jest bardzo ważna rzecz i tą czatownię sobie, sobie tak wymyślić, żeby po prostu było na tyle miejsca, żeby można było troszeczkę jakby yy, zrelaksować się co jakiś czas, żeby można było popracować normalnie.
komfort. Pamiętam, że miałeś, jak budowałeś tą e, czatownię, miałeś taki fajny pomysł, że jak już konstrukcja była gotowa, włożyłeś butelkę.
A no tak, tak, bo chodziło o to, żeby jak wyciągniemy obiektyw, żeby ptak był przygotowany i pamiętał, że tu coś zawsze włożone jest, on wtedy widzi, więc jak zobaczy, tak, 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 to, to jest, że tak powiem, dodatkowa rzecz, którą warto zrobić, bo ona jest, tak, ciągła jest tutaj w terenie, on się do tego przyzwyczaja, wręcz mówię, nas nigdy tam nie ma, więc, więc, więc przyzwyczaja.
Że było jakieś szkło, które odbijało, że, że obiektyw go nie straszy, tak? Taki patent.
No i co, wykańczamy naszą, naszą tutaj sytuację, żeby to po prostu już było naprawdę dopracowane w szczegółach. Czasami można gumkę na przykład naciągnąć, żeby ona nam nie, zjecha, nie zjechała, no ale to w tym przypadku wystarczy, naprawdę się sprawdzi. I podsypujemy śniegiem i naprawdę będzie po prostu już super.
Ja u siebie też spróbuję.
Jeszcze możesz dołożyć do siebie.
Troszeczkę, troszeczkę. Co możemy sfotografować tutaj w tej czatowni?
A, tu mi zawsze przylatują generalnie kruki, myszołowy. Mieliśmy szczęście, bieliki, dwa mieliśmy w tamtym tygodniu nawet. Tak więc y, to jest taki zestaw taki widziany, bieliki mile widziane. <laughs> Rzadziej się zdarzają, ale bywają. No a tak to generalnie y, wszędobylskie ptactwo mniejszego też pokroju, sikorki, sójki, czyli takie drobne, drobne ptactwo, ale rzeczywiście mysz, te myszołowy i kruki tutaj dominują.
Mhm.
Chociaż można powiedzieć, bardziej dominują kruki, bo ich jest zawsze najwięcej w kadrze, no ale, ale i zdarzają się myszołowy po pięć, po parę sztuk więcej.
Kiedy najlepiej się zasadzić na tę fotografię?
No i to jest właśnie wyzwanie dla fotografa, czyli niestety trzeba wstać, w zależności od pory roku. No, zimą jest to o tyle komfortowa sytuacja, że słońce mamy troszkę później, więc powiedzmy jak wstaniemy piąta trzydzieści, szósta, to powinniśmy zdążyć, natomiast latem to niestety Trzecia.
Ale to zależy od godziny, czy
To chodzi generalnie, żebyśmy weszli do czatowni, nie zauwa- żeby nas nikt nie widział, że, znaczy oczywiście żadne zwierzę, o to chodzi generalnie. Czyli wchodzimy do czatowni przed świtem.
przed świtem. <laughs> I, I od tego momentu zachowujemy się cicho.
Mhm. I wtedy mamy szansę jakąkolwiek. Koniec. Wszystko trzeba sobie przygotować logistycznie, poukładać koło siebie, żeby nie było tak, że się czegoś szuka, stuka i puka. Po prostu naprawdę zachowujemy się cicho i wtedy jest czas dla re- fotografa, relaks pełen.
Siedzimy, można się nawet kimnąć,
Można się przespać oczywiście.
a sprzęt przygotowany po prostu na ten strzał.
Ale sprzęt, sprzęt musi być gotowy do użycia i, i żadnych poprawek. Jeżeli weszliśmy do czatowni, przygotowaliśmy sprzętu, nie ma żadnych poprawek. To jest jakby kolejna rzecz, którą, o, o której należy pamiętać, więc...
No my, myśmy dzisiaj tutaj się znaleźli po południu ze względów, że tak powiem, oświetleniowych, bo w nocy byśmy nie, nic nie zrobili.
No, zarejestrowania, zarejestrowania zjawiska.
Mamy jeszcze szansę co, coś sfotografować?
No zobaczymy. Posiedzimy tutaj z parę godzin, zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że, <laughs> że wytrzymacie. Może coś przyleci. W każdym razie zaraz zostawimy do końca sprzęt, jak trzeba, no i będziemy czekać.
Ja już po krótkiej chwili przebywania w czatowni czuję od siedzenia, jak moje przemoczone lekko buty dają mi się we znaki. Także na pewno trzeba się dobrze ubrać.
No tu nie ma, nie ma, że tak powiem, trzeba mieć kilka warstw na sobie, żeby jednak wytrzymać to zimno.
Cebulka.
Oczywiście. No czasami, mówię, temperatura tu na górze Świętej Anny to potrafi do minus dwudziestu spaść, a osiem godzin przy minus dwudziestu, no wiecie, z czym się może <laughs> skończyć. No więc ciepło, ciepło, jeszcze raz ciepło. To jest bardzo ważne oczywiście.
Więc my do pracy i trochę cierpliwości. Zobaczymy, jaki przy, przyniesie to efekt, a widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia.